Choć w internecie wyglądają na idealną rodzinę, pokazują też, że w małżeństwie nie zawsze jest jak w bajce.
Dlatego przyjechaliśmy zobaczyć, jak jest naprawdę.
Marcin, wiem, że poznałeś Monikę na nartach i zastanawiam się, co ciebie w niej urzekło, bo na nartach urody czasem często nie widać.
Kto widział kiedykolwiek moją żonę, to wie, że pierwszy pojawia się uśmiech. No i właśnie ten uśmiech chyba mnie najbardziej zachwycił, więc no to było takie olśnienie. Ale w pierwszym odruchu mówię, nie, nie ta liga, także nawet nie podchodzę.
Ale z tego co wiem, miałeś sporo dziewczyn, które się tobą interesowało i którymi ty też się interesowałeś. Co się stało, że jednak zdecydowałeś się na taką relację na całe życie?
Ja faktycznie wtedy, kiedy myśmy się poznawali, to właśnie byłem trochę takim bawidamkiem, mogę powiedzieć o sobie. Właśnie nie wiedziałem do końca, kim jestem. Monia, powiedzmy, była jedną z wielu opcji, przynajmniej tak mi się na początku wydawało. Jakby dążyłem do tego, żeby to była ta. Zresztą to było właśnie gdzieś tam w głębi serca takie pragnienie, żeby właśnie, że mimo tego, jak ja żyję do tej pory, że te dziewczyny się trochę przewijają jak w kalejdoskopie, było we mnie takie pragnienie takiej miłości właśnie na całe życie. Mogę powiedzieć, że wtedy nie potrafiłem budować relacji i dlatego to było na chwilę, bo wtedy, kiedy zaczęło się robić poważnie, ja z różnych przyczyn dezerterowałem, więc nie potrafiłem wziąć odpowiedzialności.
Tak naprawdę nie byłeś dobry w budowanie relacji. Z Moniką tego się uczyłeś?
Dalej się uczę. Już 11 lat się znamy, 9. rok małżeństwa. Potrzebowałem miłości, potrzebowałem przyjęcia, potrzebowałem tego, że ktoś mnie właśnie przyjmie takiego, jakim jestem. No i chciałem przede wszystkim przestać się w końcu bać. No i wtedy właśnie mówię, Monia to jest ta, dla której jestem w stanie no właśnie zmienić się.
Jest takie, myślę, pytanie, które frapuje wielu młodych ludzi i też mnie. Skąd mamy wiedzieć, że to już jest miłość? Skąd mamy wiedzieć, że ta osoba, z którą dla ciebie Monika, to jest dziewczyna na całe życie?
Na to pytanie, skąd mam wiedzieć, to zawsze odpowiadam, no jak ty nie wiesz, to skąd ja mam wiedzieć? To była kwestia mojej decyzji, bo nawet był taki moment, no ale odpowiedziałem sobie na pytanie, no nie będę miał 100% pewności. W sensie ja byłem przekonany, że ja chcę z tą kobietą właśnie stworzyć Tą rodzinę, nie? Stworzyć najpierw właśnie tą taką wspólnotę, tą relację taką opartą na bliskości.
Byłeś gotowy na pracę, na wspólną drogę po prostu.
Wiesz co, dzisiaj z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że nie byłem, <laughs> bo to zawsze jest pewnego rodzaju jak właśnie takie wyjście w nieznane.
Ale na pewno było dużo więcej rzeczy, które się w tobie zmieniły podczas waszej wspólnej drogi. Pamiętasz jakieś takie szczególne?
Ja często powtarzam, że największym cudem, jednym z największych cudów, które dokonały się w moim życiu, to jest to, że ścielę łóżko. I może
<laughs> I to dzięki Monice.
to jest zabawne, ale zdecydowanie miłość to sprawia, że ja chcę się zmieniać. I dopiero miłość to sprawia, że ja chcę odpowiedzieć na tę miłość. W sensie, że jeśli człowiekowi narzucimy jakieś właśnie pęta, powiemy mu, masz robić tak, to on być może będzie to robił, ale to nie będzie wypływało z tej właśnie najgłębszej motywacji. My czasem nie przypisujemy tym takim małym rzeczom w codzienności tak dużej wagi, a jednak to one kształtują naszą codzienność. Takich wyjątkowych momentów życzę każdemu jak najwięcej, ale ostatecznie w życiu liczą się te wszystkie te takie małe rzeczy, czyny miłości zsumowane, one dają takie poczucie, jestem szczęśliwy.
Monia, opowiedz nam historię, jak poznałaś się z Marcinem, co czułaś i myślałaś, gdy poprosił cię o numer.
Poznaliśmy się we Francji. Ja bardzo lubię o tym opowiadać jako takiej romantycznej historii, ale ona nie miała z romantycznością zbyt wiele wspólnego wtedy. Byliśmy na imprezie. Marcin za mną pobiegł, kiedy tylko zobaczył, że jestem sama. I jest taki moment, kiedy może ze mną porozmawiać, a że szłam do toalety i stałam w kolejce, to on ustawił się za mną. <laughs> I to był ten czas, kiedy mogliśmy zamienić kilka słów. Faktycznie podał mi wtedy swój telefon i poprosił o kontakt do siebie. A ja byłam na takim etapie swojej dojrzałości albo niedojrzałości, że mu dopisałam się do listy, którą już tam sobie uzbierał na tym wyjeździe.
I co wydarzyło się dalej?
Mój mąż ma coś takiego, że potrafi, ma taki dar słowa. Powiedziałabym, że to jest właśnie dar, że on potrafi pięknie powiedzieć, ale też napisać. Także jak zaczął do mnie pisać, to bardzo się wyróżniał na tle tych innych mężczyzn, którzy też coś tam pisali, z którymi jakąś tam relację nawiązałam już na wyjeździe. Więc faktycznie wzbudził moje zainteresowanie, zaciekawił mnie sobą. I pisaliśmy, bo dzieliło nas 400 kilometrów, także właśnie to było pisanie, później wideorozmowy, był Skype i te rozmowy były coraz dłuższe i były też takie, kiedy zasypialiśmy z komputerem na poduszce obok, takie piękne wspomnienia. A później zaczęły się podróże, krótsze, dłuższe, raczej dłuższe, połączenia komunikacyjne były wtedy kiepskie, także To był dla mnie też taki wyraz właśnie zaangażowania Marcina i tego, że jemu rzeczywiście zależy, bo potrafił spędzić kilkanaście godzin w pociągu po to, żeby spędzić ze mną 2-3 godziny w Toruniu i wrócić znów na Śląsk. Także tak się to toczyło, ten nasz związek na odległość przez kilka miesięcy najpierw, a później przyjechał do Torunia. <laughs>
A co powiedziałabyś dzisiaj z perspektywy czasu tej Monice sprzed związku z Marcinem?
Ja nie znałam swojej wartości, tak? Takiego poczucia nie miałam i szukałam go właśnie w innych. Więc jak zjawił się ktoś, kto takimi pięknymi słowami potrafił opowiedzieć mi o tym, jak wyglądam, czy jaka jestem, no to w to mi graj, nie? To ja wtedy byłam tą, która właśnie się jakoś tym karmiła i właśnie tę swoją wartość, bo nie potrafiłam jej odnaleźć sama w sobie. Także tamtej Monice powiedziałabym, żeby nie szukała w drugim człowieku swojej wartości, tylko żeby znalazła ją w sobie.
Jak zmieniły się w czasie Twoje priorytety, ale też przekonania o małżeństwie, o byciu żoną?
Zmieniło się bardzo. To wynika na pewno z tej mojej niedojrzałości ówczesnej, co absolutnie nie znaczy, że teraz jestem dojrzała. Nie, ale wierzę, że jestem coraz bardziej dojrzała, że staję się coraz bardziej dojrzałą i bardzo idealizowałam małżeństwo. W ogóle wyobrażałam sobie, że będzie tak tylko... Trochę myślę, że wyobrażałam sobie, że będzie tak jak w dniu ślubu. Że właśnie będzie tak pięknie, że te wszystkie okoliczności będą takie piękne, jak nie będą, to my sobie tak zrobimy, tak się zepniemy i tak je pokolorujemy, że będzie tak pięknie. Rzeczywistość jest trochę inna. Jest pięknie, podtrzymuję, ale jest trudno. I to jest praca, to nie przychodzi samo. To jest tak naprawdę nieustanne zmaganie, to jest codzienność, nie zawsze usłana różami. Powiedziałabym nawet, że rzadko usłana różami.
Przeważnie nieusłana różami.
<laughs> Przeważnie nie usłana.
A co z tym, co nas frustruje? Jak to przyjmować? Jak się z tym zgodzić?
Przyjmować. I zgodzić się, czyli właśnie wolitywnie, tak?
Przyjmować.
To jest akt woli. Ja to przyjmuję, ja to biorę, ja wiem, że ty to masz i jest mi z tym trudno, ale kocham ciebie, a z tymi różnymi rzeczami będziemy pracować. Wiadomo, że to nie jest takie proste. Ja teraz tak pięknie odpowiadam na twoje pytanie, ale zapraszam cię do mojego domu na kilka dni i zobaczysz, jak sobie z tym radzę. No bo właśnie, to tak wiecie, różnie bywa, ale jak przypominamy sobie, dlaczego ze sobą jesteśmy i że nasz współmałżonek przecież ma dobre intencje i chce dla mnie jak najlepiej, chociaż nie zawsze mu wychodzi. I w drugą stronę, bardzo często mi nie wychodzi, chociaż przecież chcę dobrze, przecież go kocham, ale mam różne słabości, z którymi sobie różnie radzę, czasem lepiej, czasem gorzej. Wspaniała jest świadomość tego, że mój mąż mnie kocha taką. I nie chodzi o to, żeby osiąść na laurach teraz i dobra, kochaj mnie, albo taką mnie wybrałeś i ja się nie zmienię.
Miłość, która jest decyzją, biorę Ciebie, Ciebie z Twoją historią życia, z Twoją przeszłością, porażkami, sukcesami, zawodem, całym dobrodziejstwem i tym, co trudne w tym inwentarzu.
Z całym dobrodziejstwem inwentarza. Tak. Tak.
Jak pracować nad tym na co dzień?
Pracować. Znowu w twoim pytaniu jest odpowiedź, nie? Jak to zrobić? Zrobić. Zrobić ten pierwszy krok, po prostu. I nie chodzi o taki handel w miłości, ale to się dzieje. Nie mówię tutaj o interesowności, ale o czymś, co wypływa właśnie prosto z serca i to wszystko, co się potem dzieje, to są takie piękne owoce. To jest konsekwencja tego, że my okazujemy drugiej osobie miłość w taki sposób, w jaki ona potrzebuje tego usłyszeć, czy być o niej przekonana.
Jak powstał początek wieczności? Co chcieliście przekazać wtedy ludziom?
Na pewno odkryliśmy, że internet jest taką przestrzenią, w której brakuje, ciągle myślę, że brakuje takich treści, które podnoszą, które dają nadzieję. A myśmy mieli takie doświadczenie. Dwójka ludzi, którzy no jakoś jednak słabo nadają się do budowania szczęśliwego małżeństwa, rodziny, jakiejś właśnie takiej relacji dojrzałej. A jednak się to dzieje, więc chcemy być może być taką inspiracją, być może być takim właśnie odblaskiem piękna, dobra, prawdy.
Zawsze tak sobie wyobrażaliśmy małżeństwo, rodzinę, że to małżeństwo nie jest przecież tylko dla nas. I my mamy taką potrzebę wręcz powiedziałabym, żeby się tym podzielić. Nie dlatego, żeby się jakoś tutaj obnażać, taki ekshibicjonizm, wiecie, uprawiać. Ale my faktycznie jesteśmy taką rodziną, po prostu jesteśmy takimi ludźmi.
Dzielicie się rodzinnym życiem na Instagramie i Facebooku, w mediach społecznościowych. Słyszycie, że jest tam tylko pięknie, radośnie, idealnie. Jak jest naprawdę?
W sensie, że u nas jak jest.
Jak jest naprawdę.
No jest naprawdę. No jest, czasem boli, czasem jest smutno, czasem jest zawód, czasem jest głośno.
Jest naprawdę, naprawdę.
Wyszliśmy z domów, które właśnie są też różne, ale jakby przejęliśmy te schematy, których nas nauczono. No i właśnie w relacji, w bliskości, właśnie w tym życiu naszym rodzinnym uczymy się, że my nie chcemy w ten sposób, nie? Że być może jeszcze i pewnie jeszcze długo, długo będziemy reagować tak, jak nas nauczono. Natomiast my chcemy wziąć odpowiedzialność za nasze życie i robić miłość i właśnie robić właśnie tak, jak być powinno, a nie da się tego zrobić właśnie bez tych wszystkich przeżyć, tych wszystkich uczuć również nieprzyjemnych.
Tak jest naprawdę i chciałabym powiedzieć, że w mediach społecznościowych też jest naprawdę.
No i chyba tak to jest.
To jest po prostu urywek, ale ostatecznie jest szczęśliwie, mimo tego, że nie zawsze jest radośnie.
Jak ja myślę o rodzinie i małżeństwie, to wcale nie myślę o jakiejś cukierkowej relacji i jakimś pięknym tworze, tylko właśnie o drodze, Która jest też walką, drogą, na której pracujemy nad sobą i wcale mnie to nie przeraża i to jest okej. Czy rzeczywiście tak jest? I jak to zrobić, żeby ta droga była dobra?
Czasem wychodzimy z tego punktu, że to się wydarzy, to się zadzieje. Przecież my się kochamy, wiadomo, że będziemy szczęśliwi. Wiadomo, że możemy być szczęśliwi, ale tylko wtedy, kiedy będziemy nad tym pracować. Nic nie przychodzi samo w życiu. Szczęśliwe małżeństwa też nie wychodzą same z siebie po prostu. Trzeba je tworzyć, trzeba nad nimi pracować, nieustannie być siebie ciekawym.
To jest praca na całe życie, bo Monia zawsze będzie Monią, a ja zawsze będę Marcinem. My już jesteśmy właśnie tam w 9. roku małżeństwa, więc tak, ale już w takim kontekście, że już wiemy, że nie da się zmienić tej drugiej osoby.
Już albo dopiero.
Że jedyne co, jedyne kogo mogę zmienić jedynie siebie w odniesieniu do tej drugiej osoby, do naszej relacji. Odpowiadając na pytanie, jak to robić, to my mamy jedną odpowiedź i to ono się nazywa przebaczenie.
Mhm. Było dużo trudności na pewno u was. Czy były jakieś takie rzeczy, które was zaskoczyły? Które musieliście razem jakoś wspólnie pokonać?
Myślę, że teraz jest taki okres. Akurat jesteście u nas tutaj chwilę po takim dosyć trudnym momencie w naszym życiu. Ten trudny okres był tak naprawdę uczeniem się siebie na nowo. Myśmy trochę może naiwnie myśleli, że już mamy tak dużo rzeczy przepracowanych. No i teraz jesteśmy ci mocni.
To co zaskoczyło nas chyba najbardziej, było to, że to nas spotkało w jednym czasie. I o ile do tej pory jedno ciągnęło drugie ku górze, jak były trudy, to teraz nagle czuliśmy się, że jesteśmy w takiej kondycji albo właśnie w jakimś takim braku sił na cokolwiek, że ja potrzebuję pomocy, ale mój mąż też jej potrzebuje.
Co było takiego kluczowego w tym, żeby wspólnie pokonać ten kryzys?
Jedno słowo przychodzi mi na myśl: czułość.
Mhm.
Czyli to takie bycie przy...
Towarzyszenie sobie.
Nawet jeśli nie byłem w stanie opatrzyć wszystkich ran, no to po prostu byłem. Nie zostawiałem, starałem się przynajmniej, chociaż emocje były na wierzchu i często było tak, że znowuż te nasze reakcje były takie, że myśmy się nie spodziewali, że takie będą. No ale potem było takie, no, taka zmiana myślenia, chwilę po ochłonięciu i mówię, no nie, ja tak nie chcę, nie? W sensie nie umiem ci pomóc, ale chcę być przy tobie. Może bardziej niż kiedykolwiek, bo właśnie nie mam już żadnych instrumentów, nie mam narzędzi, nie mam złotych rad, nie mam nawet dobrego słowa. Mogę tylko być. Mogę z tobą popłakać.
Jedna najpiękniejsza, najfajniejsza rzecz w waszej rodzinie. Monika, dla ciebie.
Najpiękniejsza czułość mojego męża.
Mhm.
Marcin, lekko pod presją, ale...
Widzę u moich dzieci, że chyba to ostatnio miałem taką sytuację, słyszeliśmy taką historię o tym, jak mały chłopiec widział, jak pewien mężczyzna przyjechał fantastycznym, wypasionym samochodem i zapytał tego mężczyznę, skąd masz ten samochód? A ten mężczyzna odpowiedział, dostałem od brata. Na co ten chłopiec odpowiedział, chciałbym być takim bratem. I słyszeliśmy tę historię razem z Adasiem i ja wtedy, on popatrzył na mnie, popatrzyłem na niego i po prostu się wzruszyłem, bo ja wiedziałem, <laughs> że on ma w sercu, ja też chcę być takim bratem, nie? Że on, <laughs> że właśnie i to jest fantastyczne i nie wiem, myśmy na to nie zasłużyli, ale że nasze dzieci po prostu jakby doświadczamy tego, że one chcą kochać, nie? I myślę, że to jest chyba najważniejsze, co się dzieje.
Ale też to wypowiedział, bo ja przy tym nie byłam, ale to była pierwsza rzecz, którą on opowiedział, kiedy mnie spotkał. Opowiedział mi tą historię i właśnie mówi, ten chłopiec nie zapytał, nie powiedział, też chciałbym mieć taki samochód.
Mhm.
Ja też nie potrzebuję takiego samochodu, chociaż jak był wypasiony, to pewnie fajnie, ale chciałbym być takim bratem. Ja mówię, Adaś, jesteś takim bratem. To jest piękne w naszej rodzinie, faktycznie, te nasze dzieci. <laughs>
To jest rodzina.
Tak, to jest najważniejsze.
Dzięki.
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 Dzięki. Rozmawiajcie.
Teraz już nie zrobicie przebitek.
Rodzina? Come on!
I'll keep running till I can't no more. You'll always be the one I want at midnight.